Drodzy widzowie, nowy zakup, gramofon Unitra Fonika Aster. Został zakupiony w takiej dosyć okazyjnej cenie. Akurat nie od Ziziego, tym razem z Elixa. No i otworzę go. No i jest on z płytą. Nie wiem, co to jest. Zaraz muszę to zobaczyć. I jest tu takie łatwe wyprowadzenie DIN mono, czyli z trzema bolcami i kabel sieciowy. Niestety jest to kabel sieciowy z takim, to nie wpepnę, bo nie mam bolca, nie? Dobrze, mam nadzieję, że znalazłem skuteczne rozwiązanie tego problemu. Jest to przedłużacz, który tutaj ma normalny bez uziemienia, a tutaj już ma wtyczkę z uziemieniem. Powinno to zadziałać. O, tu już widać, że się kręci. Nie chciałem tak tego. Mamy tutaj na 0 ustawione i można sobie ustawić pod 45, czyli pod taką malutką płytę. A jeszcze tutaj jest taka nakładka, osłona na igłę. Ona też jest sklejona. No i teraz tak, jest ustawione na 45. O, tutaj, o, trzeba zrobić tak. I wtedy się będzie kręcić. No i jest to dźwięk samej igły, nie wiem, czy go słyszycie, czy nie. Jest to piosenka jakaś niemiecka. No bo ten gramofon nie ma wzmacniacza w sobie, nie ma głośnika. Wykminiłem, bo to jest taki krótki przewód. Do wzmacniacza mi tam nie starczy. A że nie chcę się tam bawić dużo, no to wykminiłem tutaj, że do takiego radyjka, tarabana trójki. Podłączymy sobie to na krótko tutaj. W taki sposób, właśnie pod wejście pod gramofonowy. I tu z przodu na front panelu jest przycisk, który też właśnie, spójrzcie, jak to gra. Aha, no już się skończyła piosenka, dobra. Nie gra to źle.
Ohne Kuss soll man nie auseinandergehen.
I mam plan co do tego. No więc tak, jest tutaj drugi gramofon. No i on nie ma właśnie igły. Chciałem przełożyć igłę z tamtego do tego i sprawdzić, czy jest on sprawny, ten gramofon. No i to zaraz uczynię, ale chyba najpierw rozbiorę tamten, zobaczyć, jaki jest w środku. No i oczywiście bardzo prosta rozbiórka, czyli śruba po tutaj i śruba tutaj. No i to wszystko całe wchodzi do góry. Teraz można to sobie odchylić. Ładnie w środku wygląda. Nie jest to już lampowe. Nie widać tu nigdzie lamp. Jest to normalnie na tranzystorach. Mamy tutaj silniczek. Wszystko taka prosta budowa. Mechanizm włączania właśnie tutaj jest. 1972 luty i 1972 rok tutaj piszę. Igłę jest ona w taki sposób podłączona dwoma przewodami. Jest to taka prosta igła jak właśnie w Bambino. Wygląda to podobnie, więc myślę, że może zadziałać. Bambino dostał igłę. Proszę tutaj zobaczyć, spojrzeć. Jeszcze trzeba zobaczyć, czy te kabelki nie wyszły. No wygląda na to, że się trzymają, więc powinno to grać jakoś. Dostał też ten talerz, bo też nie miał. To nagrywam kontynuację po paru dniach tego filmu. No i mamy te Bambino i on podłączymy już do prądu. One powinno sobie zadziałać, bo podłączony jest głośnik tutaj, o ile wszystko dobrze podłączyłem.
To jest głośnik podłączony i normalnie do sieci podłączone. Teraz powinno zadziałać. No chyba że nie styka ten przewód. No dobrze, mamy to zrobione. O, trzeba zrobić tak. No. Trzeba było nastawić tutaj regulację taką. O, widzicie? Taka jest regulacja. Dobra, no i 345, czyli prędkość do tej płyty. Tak, to brzmi na 33 i na 16. To prawie tego nie słychać, co nie? 45 zróbmy. Siła głosu na full. Tutaj potencjometry też nic nie słychać. I podejrzewam, że jest to lampa. Tak na 80%. Już zamówiłem lampę, wymieni się lampę. Będzie najprawdopodobniej, kurwa, gramofon działać.